Witajcie kochani, rozpoczynamy kolejną nockę z Noxem na plaży. Zobaczcie, dół na chyba 40 cm i wpada pierwszy dzisiaj fant, a jest to sztuciec. No po jego stanie i po głębokości, na jakiej był, można sądzić, że dość długo, ale to naprawdę długo tu poleżał. No to co, zabieramy i szukamy dalej. No więc kochani, postanowiłem, że nie będę się włączał co każdą jedną monetę, tak jak ostatnio, tylko co kilka chwil, jak się coś tam uzbiera. No i jak na razie oprócz tego widelca mam 15 centów oraz śrubę, czyli no pierwsze krągłości zaczynają wpadać, z czego 5-centówki tym razem są w dobrym stanie, czyli świeżo zgubione. No i zobaczymy, jak pójdzie dalej. Mam naprawdę kawał plaży do przejścia. Jestem na jednej stronie, później jest to rozdzielone tak jakby na pół kamieniami. I zasuwam później na drugą część. No zobaczymy, ile mi dzisiaj zejdzie, a póki co do następnego. No i kochani moi, wpada pierwsza dzisiaj biżuteria, więc postanowiłem to nagrać. Niestety miedź, co widać po pięknym kolorze. Motylek na szczęście, mam nadzieję, że mi go przyniesie. Także pierwsza biżuteria trafia do kieszeni. Liczę na coś więcej. Mam nadzieję, że się nie przeliczę. No zapowiada się całkiem nieźle. I lecimy dalej. I tutaj w tym miejscu, kochani, ewidentnie ktoś się wysypał z drobnych, bo 2,60 w jednym miejscu. Na wierzchu praktycznie tylko przeczesałem ręką piasek po zlokalizowaniu sygnału i wyszło 4 monety, więc ewidentnie ktoś się tutaj ładnie wysypał. Lepiej dla mnie, takich miejsc dzisiaj znaleźć kilka i będzie gites. Pozdrawiam i do następnego. I kolejny namierzony punkcik tutaj przynosi mi 3 euro i 5 centów. Także jest coraz fajniej. Kolejne moniaki do kieszeni. Zasuwamy dalej, no tak jak widzicie, ja tutaj dookoła mam pełno pięknego, sypkiego piasku. Nawet nie trzeba głęboko grzebać. Wystarczy dobrze przejechać pinpointerem i moniaki same wychodzą na wierzch, więc jest super, po prostu jest super. Lecimy dalej. No tak, kolejne znajdźki, które trafiają do kieszeni, to karabinczyk, e-papieros, ołówek oraz euro 90. Więc kolejne monety wpadają. Robi się powoli coraz jaśniej.
A ja śmigam dalej. No i kochani, kolejne znajdźki, które lecą do kieszeni, to zapalniczka, nawet działa, 30 centów i kapsel. Pozdrowienia dla kapselka, high five. Kochani, patrzcie na to, jaki zaciąg. 4,60 z jednego machnięcia sitem. No pięknie po prostu. Najlepszy dzisiaj, jak na razie. Machnąłem, potrząsnąłem, słyszę monetę. Patrzę, a tu 4. Elegancko, lecimy dalej. Oj, kochani, przez chwilę myślałem, że wpadło mi sreberko, ale nadal nie jestem pewien, co to jest za moneta. Próbuję ją tu jakoś rozszyfrować, ale nie mam pojęcia, co to jest. Zżarte niesamowicie. Gdyby ktoś z Was wiedział, co to takiego, dajcie proszę znać w komentarzu. No jak widzicie, mamy powoli piękny wschód słońca, robi się coraz jaśniej, choć na niebie wysoko jeszcze księżyc, a w sicie kolejne małe kombo 4 euro. No pięknie, drugi taki zaciąg z dwoma dwueurówkami w sicie dzisiaj, więc jak najbardziej fajnie. Lecimy dalej. A w tym dołeczku kombo dobra ze złem, czyli zawleczka, kawałek paska oraz 80 centów. Jak najbardziej fajnie, kolejne krągłości do kieszeni. A ja śmigam dalej, rozkoszując się tym pięknym widokiem, który mnie w tej chwili otacza. No spójrzcie sami. Czasami warto wstać bardzo wcześnie, żeby to zobaczyć. Lecimy dalej. No i wpada kolejna biżuteria dzisiaj. Tym razem kolczyk. No nie widzę puncy na nim. Przyjrzę się w domu jeszcze, może jest na nim jakiś napis. Czekajcie. Dirberg Kern. Dirberg Kern. Nie wiem, co to znaczy. Ładny, bo ładny. Fant zaliczony. Lecimy dalej. Ja na razie nie obszedłem jeszcze połowy tej plaży. Powiem wam, że padam na twarz. A połowy plaży nie przeszedłem. Lecę dalej. I w kolejnych dwóch dołkach wpada zawleczka 4,50 i kolejny efajek. A tam spójrzcie, ktoś już przyszedł popływać. A nie ma 6 rano. Brawo, brawo dla tej pani. A ja zrobiłem tą część plaży i teraz lecę tam za te kamienie na drugą część plaży. Zobaczymy, czy tam coś powpada. Tutaj wpadło całkiem, całkiem sporo. Spójrzcie, kochani, jaki widok. No ja już po drugiej stronie plaży wpada pierwsza 20-centówka, także druga strona plaży, także witam je monetą.
O Jezu. Powiem Wam, że jestem troszkę zgrzany już. Robi się coraz cieplej, będę musiał chyba iść do samochodu odnieść bluzę, bo ten polar jest naprawdę ciepły. Ale póki co śmigamy dalej. No i wpada kolejna malusieńka część biżuterii. To po pierwsze. Po drugie, zobaczcie, jak już się zrobiło pięknie. Chmurki pięknie suną po niebie, a dodatkowo wpadło 4,60, a uszedłem może z 7-8 metrów. Także jest dobrze, jest dobrze i lecimy dalej. Słońce już całkiem wysoko. Jak tu się zbierać do domu? Jak tu nadal wpada kasa. Kolejny jakiś szajs metalowy pierścionek, ale no jest to biżuteria kolejna, tak? No prawie 3 euro w drobnych na odcinku 2 metrów. Po raz kolejny, no ja już mam pół kieszeni pieniędzy dzisiaj. Jestem mega zadowolony. Pogoda jest cudna, chociaż miało dzisiaj już padać. Mam nadzieję, że nie będzie. To może jeszcze po południu skoczymy gdzieś na jakąś plażę z rodzinką. A póki co, no to jeszcze mam cały ten areał do obejścia. Tam słoneczko już się wyłoniło za gór. Ludzie pływają od samiutkiego rana, także jest fajnie, jest fajnie. Lecę dalej, zobaczymy, ile jeszcze wytrzymam. No więc tak, kochani, ja powoli będę się zmywał. Do puli dorzucam jeszcze 5,80. Zaraz podliczę, ile tego się udało dzisiaj naszarpać. W planach było odwiedzić dzisiaj 3 plaże, a powiem Wam, że po tej jednej mam kompletnie dość. Jestem po prostu wypompowany. Nie spałem wcale. I chyba czas się zbierać powoli do domu. Dobra, ja podliczę jeszcze, ile tego jest i zaraz Wam pokażę. No więc tak, kochani, robiąc małe podsumowanie tego, co wpadło na tej plaży, a troszkę tego wpadło, no to tak, zacznijmy od śmieci, chociaż zapalniczka nadal działa. Okulary, ołówek, dwa efajki, karabinczyk, śrubka, kapsle, zrywki, nie mam tutaj wszystkich, nie pokazuję Wam wszystkich. Potem wpadły jakieś tam szajs metale, ale ładne. Tutaj miedziany, tutaj też bodajże miedziany pierścionek. Do tego jakiś tam kolczyk, którego jeszcze nie rozszyfrowałem. Spróbuję to z domu zrobić, zobaczymy, czy to jest coś fajnego, czy nie. No i jak widać, całkiem sporo kasy. 35 euro wpadło na tej tylko plaży. Więc jak najfajniej, jak najbardziej, przepraszam, jestem naprawdę zmęczony. Można się zbierać do domu. A następne plaże, no to już kiedy indziej, bo dzisiaj nie mam już na nie siły. Do zobaczyska przy kolejnym odcinku.